Rozdział 13. Szeroka rzeka. Maszerowali 4 dni, 4 długie dni, podczas których cała trójka rozmawiała niewiele i tylko o tym, czy iść dalej i jak unikać spotkania z wszelkimi nieprzyjaciółmi. Kiedy jednak stanęli w końcu nad brzegiem szerokiej rzeki, uświadomili sobie, że dalsze działania muszą przemyśleć dokładniej. Rzeka była głęboka, a nazwa oddawała trafnie jej charakter. Rozlewała się tak szeroko, że ledwie dostrzegali drugi brzeg. Wielki obszar wody rozciągał się niczym morze i nigdzie nie było widać żadnej przeprawy. W nadbrzeżnym piasku leżały na wpół zagrzebane zbielałe resztki drewnianych traw. Dawno temu ludzie pewnie przeprawiali się właśnie tędy przez rzekę, lecz teraz nie rosły tu nawet drzewa, z których można by zbudować tratwę. Brzegi porastały jedynie trzciny. Ląd po drugiej stronie jest płaski, to równina, orzekła Jasmina, patrząc zmrużonymi oczami ponad lśniącą taflę wody. Wystaje z niej coś ciemnego. Jeśli to miasto szczurów, to jest dokładnie naprzeciwko. Wystarczy się przeprawić, westchnął ciężko Liv. Opadł na bielutki piasek i zaczął grzebać w plecaku w poszukiwaniu czegoś do jedzenia. Wyciągał kolejno przedmioty zakupione u Toma i odkładał je na bok. Niemal o nich zapomniał, a dziś czuł do tych rzeczy jedynie wstręt. W sklepie wydawały się takie interesujące, lecz teraz były tylko nic nie wartymi zabawkami. Paciorki dające ogień, chleb bez pieczenia, proszek do oczyszczania wody, rurka, z której miały wylatywać bąbelki światła i małe blaszane pudełko z wyblakłą nalepką. No tak, prezent od sklepikarza. Na pewno coś kompletnie bezużytecznego, czego i tak by nikomu nie sprzedał. Liv z pomrukiem zniecierpliwienia odwrócił machinalnie pudełko i chciał je odłożyć. Zjadacze wody, stosować ostrożnie. Nie damy rady przepłynąć na drugą stronę, powiedział Barda. Musimy iść brzegiem, aż znajdziemy jakąś osadę, w której nam wynajmą łódź. Trudno, trzeba będzie nadłożyć drogi. Może nie trzeba będzie, rzekł nagle Liv. Towarzysze spojrzeli nań zdziwieni. Chłopiec odczytał na głos tekst na dnie pudełka. Sposób użycia. Rozsypać małą ilość zjadaczy wody w miejscu, w którym potrzebny jest suchy ląd. Uwaga! Działają przez 1 godzinę. Zachować ostrożność, nie połykać. Przechowywać w suchym miejscu. Powiedzieć, że w tym pudełku naprawdę jest coś, co potrafi wysuszyć rzekę? Zaśmiała się kpiąco Jasmina. Niczego nie chcę powiedzieć, Liv wzruszył ramionami. Tylko czytam, co tu jest napisane. Więcej ostrzeżeń niż instrukcji, mruknął Barda, ale spróbujmy. Stanęli nad wodą, Liv podważył pokrywkę pudełeczka. Wewnątrz były maleńkie, nie większe od ziarnka piasku kryształki. Choć czuł się przy tym dość głupio, wziął w palce szczyptę substancji i rzucił ją na wodę.
Drobiny od razu utonęły. Nic poza tym się nie wydarzyło. Liv odczekał jeszcze chwilę, a potem rzekł, próbując uśmiechem pokryć rozczarowanie. Spodziewałem się tego. Ten cały Tom to nie jest człowiek, który by komuś dał coś za... Nagle aż podskoczył z głośnym okrzykiem. Z wody wynurzyła się duża, trzęsąca się jak galareta bryła nieokreślonej barwy. Za nią wyłaniały się kolejne. Te kryształy wysysają wodę, krzyknął podniecony Barda. Nie mylił się. Napuchnięte do olbrzymich rozmiarów zjadacze wody łączyły się teraz, tworząc ściany powstrzymujące bieg rzeki. Pomiędzy nimi powstała wąska, kręta ścieżka, błotnista i pokryta kałużami. Zdziwiony Chris zakrakał, a Liv, Barda i Jasmina zeszli niepewnie na dno rzeki i ruszyli między galaretowatymi ścianami na drugą stronę. Kiedy droga się skończyła, chłopiec rzucił kolejną porcję kryształków i po chwili z wody wyrosły następne bryły, torując im przejście. Marsz po dnie szerokiej rzeki był dziwnym, budzącym lęk doświadczeniem. Przez cały czas myśleli o tym, co by było, gdyby drżące ściany się zawaliły. Masa wody runęłaby na nich, nie dając szans na przetrwanie. Szli dalej, brnąc w błotnistym gruncie i nie widząc niczego poza kolejnymi zakrętami drogi. Liv zaczął się właśnie martwić, czy zanim dotrą na drugą stronę, nie zabraknie kryształków w pudełku. Gdy nagle zobaczył przed sobą brzeg. Wyszli na ląd i stanęli na skraju jałowej, wyschniętej równiny. Teren leżał na zakolu rzeki otoczony z trzech stron wodą. Powinien być więc żyzny, pokryty bujną roślinnością. Jednak spieczonej gliniastej ziemi nie porastało choćby źdźbło trawy. Jak okiem sięgnąć, nie było śladów jakiegokolwiek życia. Pośrodku wznosiło się miasto, którego wieże połyskiwały ciemną czerwienią w promieniach zachodzącego słońca. Choć leżało w oddali, czyli emanujące od niego zło, gęstniejące wręcz w powietrzu. Zostawili za sobą rzekę i ruszyli pustą połacią lądu. Słońce opadało już nad horyzont. Sklepienie nieba wisiało nisko i miało czerwonawą barwę. Z góry musimy wyglądać jak mrówki, pomyślał Liv. Trzy malutkie owady, które można zgnieść jednym ciosem. Czuł się wystawiony na niebezpieczeństwo jak jeszcze nigdy podczas tej wyprawy. Niezwykły nastrój udzielił się także Krukowi, który siedział nieruchomo na ramieniu Jasmina. Fili jak zwykle schował się pod kurtkę, wystawiając tylko nosek. Nawet jednak towarzystwo ulubieńców nie mogło pomóc dziewczynie. Szła coraz wolniej, powłócząc nogami i w końcu stanęła, drżąc na całym ciele. Wybaczcie, wyszeptała, ale ten jałowy kraj to dla mnie śmierć.
Nie mogę tego znieść. Twarz miała napiętą i bladą, ramiona przygarbione. Lif z Bardą spojrzeli po sobie. A właśnie sobie myślałem, że powinniśmy się już zatrzymać na noc, rzucił lekko Barda. Choć Lif wątpił w prawdziwość tych słów. Wszyscy musimy odpocząć i posilić się. Poza tym nie zamierzam wchodzić do tego miasta po zmroku. Usiedli na gołej ziemi i zaczęli rozpakowywać plecaki. Nie mieli jednak czym rozpalić ognia. Czas wypróbować paciorki krzeszące ogień, które kupiliśmy u Toma, rzekł Lif, usiłując zachować żartobliwy ton. W świetle zmierzchu przeczytał wskazówki na słoiczku, a potem położył jeden koralik na ziemi i uderzył weń mocno metalową kopaczką. Płomień buchnął natychmiast. Chłopiec dorzucił drugą kulkę, która także się zapaliła. Po chwili mieli płonące, wesołe ognisko, nie wymagające żadnego paliwa. Zadowolony Lif schował słoik do kieszeni. Jakaż to wygoda! Nie mógł się nadziwić Barda. Z tego Toma jest niezły gagatek, ale przynajmniej sprzedaje rzeczy warte swojej ceny. Choć było jeszcze dość wcześnie, rozłożyli swoje zapasy i zaczęli dyskutować, co chcieliby zjeść. Polali wodą jeden z okrągłych placków bez pieczenia i patrzyli, jak błyskawicznie rośnie, przybierając kształt bochna chleba. Pokroili go i przypiekli na ogniu, a potem zjedli z suszonymi jagodami, orzechami i miodem, które dostali od Raladów. Istna uczta, mruknął Barda, klepiąc się po brzuchu. Lif ucieszył się, widząc, że z twarzy Jasminy odpływa napięcie. Liczyli na to, że ciepło, światło i jedzenie podziałają na nią kojąco. Chłopiec spojrzał przez ramię ku odległemu miastu szczurów. Czerwona poświata na jego wieżach już dogasała i miasto tkwiło na środku równiny milczące, opuszczone i posępne. Nagle Lif zamrugał, bo wydało mu się, że promienie gasnącego słońca płatają figle jego oczom. Przez chwilę miał wrażenie, jakby ziemia wokół ciemnych budowli zaczęła się poruszać jak płynąca woda. Spojrzał ponownie i zmarszczył brwi zaskoczony. Równina rzeczywiście się poruszała. Nie mogła to być falująca na wietrze trawa, ani opadłe z drzew liście. A więc co? I nagle już widział. Bardo! Zawołał chłop ochryple. Mężczyzna podniósł głowę, dosłyszawszy lęk w głosie Lifa. Chłopiec chciał jeszcze coś dodać, lecz słowa uwięzły mu w gardle. Wpatrywał się błędnym wzrokiem w równinę, czując zalewającą go falę przerażenia. Co się stało? Zapytała Jasmina. I nagle oboje z Bardą zerwali się na równe nogi, wrzeszcząc w niebogłosy. Z miasta wylewała się, pokrywając całą równinę i sunąc ku nim długą, niską falą, ogromna rzesza kotłujących się, skaczących jeden na drugiego szczurów.